Cześć, tu Salis. Po kilkunastu latach grania, zagranym ponad tysiącu imprez, a także trzech finałowych miejscach w Mistrzostwach Polski D J-ów, stwierdziłem, że warto zainspirować młodych adeptów sztuki miksowania do nauki, dlatego powstaje właśnie ten kurs A B C Miksowania od A do Z. W tym kursie przeprowadzę Ciebie przez wszystkie funkcje konsoli, jak i zagadnienia teoretyczne. Dzięki metodzie małych kroków poznasz te wszystkie informacje i będziesz miał do nich dostęp w każdej chwili. Wszystkie zagadnienia rozbiłem na dosyć krótkie odcinki, tak aby wiedza z tych odcinków docierała do Ciebie jak najlepiej. Życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że do zobaczenia również na końcu tego kursu.